czternaście tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć punktów. Tyle mam, a czy uda mi się przebić przez próg piętnastu tysięcy, to zobaczcie w tym odcinku. Oczywiście jest to mecz o rank upa, a gram z Puzonikiem i z Iwankiem. P S. Normalnie idzie mi lepiej, możecie to zobaczyć na kanale Puzonika, ale włączyłem nagrywanie i... A zresztą sami zobaczcie.
Dobra, jeden jest Ukraińcem, u nich to wygraliśmy.
Ale to czemu jest przerwa? Oni zrobili przerwę po prostu.
Rusek, Ukrainiec.
Ta, no co ty?
Ty, Ma- Mati, Mati, u ciebie Iwan też stoi tak krzywo?
No co ty?
A teraz chwila dla hellcase kropka com, czyli strony z lootboxami, z których można trafić różne skiny do gry C S dwa. Mamy tu dziesiątki skrzyń do otwierania od kilkudziesięciu groszy do kilku tysięcy złotych. Do tego bitwy, które możecie grać dołączając do nich albo stworzyć bitwę na własnych zasadach. Wy wybieracie skrzynki, czy gracie z ludźmi, czy z botami i tak dalej. Kontrakt, czyli łączymy kilka skinów w jeden, by stworzyć coś lepszego. System poziomów pozwoli wam odebrać darmowe nagrody za otwieranie skrzynek, za które dostajecie expa, codzienne darmowe skrzynki i tygodniowe giveawaye. Warto wspomnieć, że giveaway na stronie jest naprawdę masa. Czy sklep Wartag, czyli swego rodzaju minigra, gdzie kupujecie agenta i on zarabia wam punkty Wartag, za które możecie otwierać darmowe skrzynki ze skinami. A z kodem Gilathiss dostaniecie zero przecinek siedem dolara dla nowych użytkowników i dziesięć procent do doładowania na stronie. Płacić można przez gift cardy, karty płatnicze, Apple Pay, Google Pay, Visa, skinami, PayPalem, PaySafe'em, Kinguinem, G dwa, Krypto czy wieloma innymi formami płatności. Także jak jesteście zainteresowani, zapraszam serdecznie, link jest w opisie, skorzystajcie z mojego kodu Gilathiss, a teraz wracajmy do filmu. O, teraz się naprawił.
Nie, stoi normalnie.
Sta- stary, stałeś jak Michael Jackson.
Normalnie.
<laughs>
Dosłownie, tak miałeś nogi wygięte, stary.
Well, well, może ma jakiś...
Stary, Michael Jackson żyje jednak, żyje!
Michael, Michael Jackson!
I gra w C S-a.
Dobra, guys, focus, focus, focus! Błagam was, bo to jest ważny dla mnie mecz.
Dobra, dobra. Dobra, stary, sorry.
Czy zielony coś kupi?
Chcę mieć tytuł i miniaturkę. Nie wiem. E, nie, nie kupił, kupił buty Globu.
Buty.
Dobra, idę z tą, Mati, bo to pierwsza.
Dobra, ktoś shorta idzie. Bo ja, ja czekam, pamiętaj, że ja nie pilnuję, dopóki nie zeskoczą. Więc ja czekam.
Tu mid.
Mid, mid coś.
Tu mid.
Ja trzymam, czekam, aż zeskoczą, bo sobie trzymam z bencha.
Dwóch tam idzie mam.
Under one, paka mid.
Zdjęty?
Leży jeden.
Jest under, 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 nie walczcie z nim.
Jeden under.
Ja spikuję sobie upsy i będę pilnował tego. Pilnujcie po
Paka mid.
Top, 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 top.
prostu paki, pilnujcie po prostu paki.
Top, tobi,
He escape.
Top, top, top
Going
top, tobi, top, tobi,
za full.
B, going B.
top.
Idą do ciebie, Mati.
Jeden A.
Jeszcze jeden może być Mati.
Wiem, czekam, trzymam. A ten z undera padł? To ja go zabiłem, czy, czy to...
Sprawdzałeś under?
Nie, nie, tak, sprawdzałem under.
Nie, nie, on chyba cofnął.
Sprawdzałem undera, sprawdzałem.
On chyba cofnął. Ja miałem wrażenie, że on cofał.
A to ja go, to ja go zabiłem chyba.
Jest apsy, pałace A.
Dobra, to już wiemy.
Pałace A.
Dobra, rotacja, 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 rotacja. Paka, dobra.
O, dostałem
Uważaj, bo...
Oj, źle.
instant. A dobra,
Dobra, nice!
Dobra.
ktoś go zabił, git.
Zabił, nice. Nice dicey.
Uff, dobra, to będzie ta gra, to będzie ta gra.
Co oni zrobili? To był totalny miszmasz, to było totalnie latanie po całej mapie.
Ta, no oni wszędzie byli właściwie.
Dobra, ja gram, ja gram od razu. Y, Iwan gra ze mną? No nie, ty mi grasz, dobra.
Nie, ja mida, ja mida muszę.
To gra ze mną Krycha, shorta, będziesz grał?
No gram.
Bo ja, ja sobie będę trzymał tych upsów, ja sobie spalę, wszystko sobie zrobię i sobie będę trzymał z M P dziewięć.
Ej, dobra, S S G słabe.
Luźno.
Tylko potrzebuję kogoś na shorcie.
Jak coś będę słyszał, to ci będę mówił.
I będzie elegancja. Dobra.
Ja zazwyczaj wolę grać na A, ale oni grają na A, więc no.
Znaczy i tak od razu. Mhm. No nic nie zrobimy, no.
Ja też.
Mamy jakiś maćków.
No rzuciłem synaida. Będę sobie skakał, będę sobie skakał. Nie będę ryzykował. Ej, jest jeden, jest Digiel, Digiel u nas jest.
Dobra, leży jeden.
Jeden. Je, leży.
Ja idę underem.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden K H, jeszcze jeden K H.
Paka. Paka B, paka B.
Bomb, paka B, paka B, paka B. Bardzo bity. K H, gdzie ty k***a jesteś?
Jeden ławka, drugi car.
Dobra, no to z- rozwalajcie ich. One car, one bench.
Oh. One car, one bench. A, już. Bench, bench last.
Kurde.
Dobra.
Nice, brawo.
Nice.
A co? On go zabił, a.
Kryszka, czemu ty naokoło poleciałeś?
All me.
On go zabił.
Mieliśmy pomagać na tym B. Dobra, najważniejsze wygrana.
Nie, to na spokojnie, Mati. Ja po prostu
Jest.
Ale nie,
poleciałem, bo tego, bo...
Nie, się na to.
zostawiłeś mnie! To ja jestem zły na ciebie, a nie ty na mnie!
No tak, no ale mówię, że pobiegłem underem po prostu.
<laughs>
Byłem sprawdzić.
<laughs>
Bo wiedziałem, że mają pistolety.
Jakie osiemdziesiąt? Ej, trafiłem osiemdziesiąt jeden w jednym typa, którego nie widziałem. Nie mam pojęcia jak.
No, na chillautu.
Eee, ja go dobiłem, bo mam dziewiętnaście. Tego Kastrowa, tak?
Ale czekaj, Kostrow?
No?
Trafiłem trzech typa, zabiłem jednego, albo widziałem dwóch. I jakim cudem trzeci dostał, musiałem jakiegoś skana walnąć czy coś.
<laughs>
No musiałeś go trafić, może
No, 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 no.
Nie mam pojęcia jak, nie mam pojęcia jak.
stali pod rząd czy coś.
Musiałem przez ciało walnąć czy coś, bo nie widziałem typa w ogóle.
Zbijcie mi wenta. Dzięki.
A? Nie, to jest, to jest gierka, którą wygrywamy.
A W P mid, what the f...
Ja... A W P już mają?
Ta.
Nie mam mołotowa, Kecha. Jak masz jakiegoś smoka albo molotowa, to mi rzuć tu. Weź o. Żeby nie podeszli teraz szybko. Dzięki. Ja sobie spalę to po czasie. Trzy, dwa, jeden. Dobra, jest jakiś fleszyk? Spaliłem sobie. Podejdę dzięki temu.
Uważaj, Krycha, bo...
Free mid.
Ej, mid! Dobra, yy, A W...
A W P mid.
Trzech mid.
O, two mid.
Dobra.
Minimum.
Two ladder.
Dobra, dobra, dobra.
Uh, two sure.
Dobra.
Watch out green, they go from connect.
Czy mają tu smoka? Nie, nie mają tu smoka.
Już wjechali.
A myślałem, że zasmokowali poszli w kona.
Kur...
Nie, nie.
Co to za runda słaba? Kurwa mać.
Ja nie wiem.
Tragiczna runda.
Ja nie wiem, trzech gości było na midzie, to jak gościu na A zginął?
Ej, kto ma kasę?
Jak gościu na A umarł?
pięć tysięcy, weź mi do Digla, Krycha. Po prostu Digle zagrajmy.
Śmiało.
On kona pikował.
Fenek pustynny.
I can drop you deagles.
Nie przeginaj z tym razownictwem.
<laughs> Nie dawaj im już.
Dobra. Bez kasku gramy po prostu na one tapa. Na one tapa, na one tapa.
Na one tapka, no.
Ale nie spodziewałem się, myślałem, że oni mają zasmokowanego shorta i wchodzą konem, co ja?
Dobra. Uuu! Nara.
Nice, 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 nice. Dobra, fokusujcie się, bo możemy to wygrać.
Dostał plombę na, na idem. O kurde.
Na nejdę.
O, one mid, low, very low.
Dobra, gdzie jest? Dobra, jeden jest short.
Dobra, jest under i mid. Under mid.
Na midzie jest bardzo low.
Dobra, under. Trzeba ten under tam jest.
Rampa.
Dziękuję.
Under mid rampa był.
Nie ma tego Andrea już. Szkoda.
O Jezus, o Je...
Szkoda, że nie ma tego Andrea.
Oni we dwójkę na rampie siedzą.
Co to kurwa było? Gdzie jest ten zielony?
No bo... No nie ma. Oni obydwójkę zraszowali.
Stary, oni na rampie we dwójkę byli. Na rampie byli we dwójkę, debile.
O, słyszał.
No, no, no.
Nie umiał gacia, nie umiał gacia.
O!
No nie.
Nie, nie umiał. Aj, geju, strasznie kurwa słabo to. No i co my mamy zrobić teraz? Ja nie rozumiem, co mamy teraz zrobić. Bo mamy A nie kryte.
Nie wiem, to idziesz, idziesz bez solo?
Weź idź, idź, no. Pójdę bez solo. Pójdę bez solo i sobie rzucę po prostu molo. Zagram bez fleszy. Gram P dziewięćdziesiąt i bez fleszy.
Pamiętaj też, że to pierwszy meczyk w ciągu dnia, nie?
No ale to nie chodzi o to. Chodzi o to, że to A nie jest kryte. Problem B nie, nie ma problemu na B.
Tak.
Tylko że wychodzę z Andrea, a Connect jest niekryty, nic, bo on siedzi we dwójkę na rampie siedzą.
Wszystkie rundy, rundy wygraliśmy.
A nie będzie nic short?
Yep.
No,
Something mid.
Nie wiem, może być, bo kon zasmokowany.
No jak już jest gościu, kur... shorcie, no Boże. E, za tobą, za tobą, za tobą, Krycha.
Still mid. No! Jezus.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, dwóch typów patrzy mi kona, kur...
Stałeś sam, bo oni nie potrafią grać.
i ja ginę na shorcie.
Eee, zabiłem dwóch, gościu dostał jeden za sześć, drugi za siedem. Tyle mieli H P.
No tak, no bo ja ich obiłem. Znaczy jednego obiłem, tego, tego C...
Ale, ale stary, stary, zanim ja zdążyłem zrotować na mida, to już nasz jeden, jeden
O.
Łap, Python, sprzedaj.
gościu od nas z A już nie żył i Iwan też już nie żył.
No i nie mam tego, bo ktoś zajebał.
Kurna, podniósł mojego digla, trzymaj, trzymaj.
A, no trzeba zagrać dobrze, pany. No Boże, ten pomarańczowy! La policja, no.
Zielony gra bardzo chaotycznie, cały czas lata.
Nice, Iwan, dobra, ratuj to.
On mnie... Jest jeszcze jeden, jest jeszcze jeden, one more minute, ja nie mam jak przejść.
Spalą cię pewnie, no nic nie mogę zrobić.
Dobra, dobra, na A zdjęty, na A zdjęty.
Nie, no dobra! To dużo jest...
Dobra.
Mateuszu.
Jest B, a B paka. Bombi, bombi, bombi.
Jeden pod oknem, pod oknem jeden. Gościu na B jest sam.
Tylko że B to jest A W P. Zaraz zabija pewnie. O!
Las na midzie, on jest na midzie.
No to kto był na B?
Co on robi? To był ten z B. On jest pod spodem, pod, w smoku.
Ten ziomek był na B, no.
W... Co? Nie, tam jest.
Nie, nie, tam jest. Nie puszujcie.
On ma A W P ma, no.
Macie czas, wszyscy loły prawie.
On ma A W P.
Ja nie mam low.
Don't push.
Macie wszystko. Okej, te. Jest, jest yy, w librze. Nie walcz, Krycha. Siedź skąpiony. Masz akacza.
No, no nie ma czasu, no zabijcie go, po prostu dajcie go teraz, nice.
No.
Ja W P.
Nice, brawo.
Schował się.
Bierzcie bronię.
Nie wziął W P, take it. O, o, kurwa, ja się już gubię w jęzorze.
Blablabla. Masz, Mati.
No.
Oni mnie oskarżają o cheaty, panowie. Jest głupio
Spoko.
No dobrze, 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 dobrze.
troszkę.
No jak ty wywalasz im głowę na midzie, to się dziwisz?
Dwa digle takie sprzedajemy mocarne.
No, ale u mnie, u mnie forma nie jest taka mutant. Jest średnia, więc trzeba
Ale to, ale wiesz, co jest
No to ja wupkę już
się rozgrzać.
kwestia, wiesz czego to jest kwestia, Mati?
wziąłem.
Nagrywania. Przecież ostatnie mecze u ciebie też, co nagrywaliśmy, to byłem pierwszy, pierwszy, a też nie mogę nic strzelić. Ale też jest kwestia tego, że gram B, którego normalnie nie gram, więc...
Weź się ten, otwórz mi. Nic nie widzę.
Mid nothing.
O, dostał.
Smokuję Mati.
Leży.
Flashuję Undera, Iwan.
Mhm.
No. A nie, on ramp...
Nie wiem, czy coś nie mi...
Paka, paka ampa, paka ampa.
A...
Paka ampa, kecha.
Paka rampa.
Ja zostanę na B. Dobra, ratuję. Nie ma co. Nie gaj, że oni zrotują na B.
Dobra, okej, no tyle razy pikuje, gościu pikuje raz i trafia w głowę od razu, no przecież... Cringe.
Nice! Pajzoni! Bardzo mi się podobasz.
Kreski.
Ja mam dzisiaj takiego farta, pikuję sześć razy na kolesia, ani razu go nie ma, gościu pikuje raz.
A W P już mamy? Nie. Mieliśmy już A W P. Iwan, gdzie ty jesteś?
Ugh.
A ty masz A W P.
Chill. Ja mam.
Dobra, ja zagram bez A W P w takim razie, no nie mam co zrobić.
Mm, mm, mm.
To zagramy bez granatów? Tak. Po prostu będę trzymał, będę trzymał, będę trzymał po prostu.
Ja zagram ze smokiem i flashem. Nic nie słyszę, Mati.
Trzymam. Żebym tu nie zasnął, kurwa, bo to jest najgorsze, jak się tak zrobi.
Mid clear.
Ruszaj tak w boki lekko.
O.
Nice.
Paka jest.
Nice, paka B.
Po co? Coś ty mi tu zrobił, no krycha, kurwa!
Idę na blisko. O.
Leży.
No zostało dwóch, spokojnie.
No trzymam za wopą!
Spokojnie, wiedziałem, że tu jest paka. Ale oni by nie przeszli przez to raczej. I nie rzucałem tak, patrz, widziałem, gdzie jest paka. Nie rzucałem, żeby ją zasłonić.
Się przestraszyłem.
Nie, spokojnie, widziałem na mapie wszystko.
Ja mam, ja mam takie, aha.
Nie, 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 ja patrzyłem, Mati, spokojnie.
Tolkien to mój człowiek.
Dobra.
Jakbym się zamokował pakę, to bym był głupi. Pomijając, że za bardzo nic nie robię na razie w tym meczu, ale no.
Dobra, to stary.
Lautek. Zbij mi wenta.
Ważne, żeby to wygrać. Tyle nas interesuje.
Dzięki.
Ale to jest, wiesz, to jest frustrujące, kiedy, wiesz, potem siedzisz i masz tak, masz tyle fajnych meczy i ten jeden, kiedy masz awans, nie robisz nic.
Ta.
Dobra, smokowali mi mida.
<laughs> Na flashu.
Nice.
Leży.
Nice.
Jeszcze jeden. One more mid, I believe.
Gdzie? Ale gdzie?
Un under? Nie wiem.
Top mid?
Ta, za boksami był.
Dobra, nice!
Bo zmieniał broń.
Ole mordę dostał!
Zmieniał broń, widziałem.
O, w dupę!
Ładnie, Iwanku.
Ole mordę, do... stary na flashu, nic nie widziałem, białą miałem, <laughs> mordę taką dostał.
Oh.
Nie, ta A W P, A W P broken, A W P broken, trzeba, trzeba czasami pograć, no. Tylko nie mam ładnego skina, mam jakiś zasrany.
No.
<laughs> Tylko nie ładnego skina. Najważniejsza
No bo
<laughs>
rzecz.
teraz mam jakiegoś tutaj, mam podstawową, mam podstawową A W P z naklejkami.
Ja mam Asimowa. Czemu? Czemu?
No bo ten typo, ten typo, ja podniesioną mam w ziemi.
Aha.
Po kimś, po kimś ma.
Aha. Okej, myślałem, że to Buma, stary, oddałeś.
Ja bym sobie A W P Booma kupił, co ja Fnatic Holo Katowice dwa tysiące czternaście w najlepszej pozycji.
Masz, Mati, pal palaka, od razu ci rzucam.
A ja...
Nic nie słyszę, Mati.
I oni A odpuszczają znowu.
Jestem gejem, jestem k***ą.
Paka. Krycha.
Kucnął mi nad głową.
A.
Nad głową strzeliłem.
Przechodzę.
Przepraszam, my bad.
Spoko.
Kajek już jest, oni to B wchodzą. Ja celowałem. Nice, dead.
Nie rzuciłeś palaka?
Nie, chciałem zabić, wiesz, ale nie trafiłem. Pod nad głową strzeliłem. Kurwa, źle zagrałem. Last market.
Nice, bro, I love you. Can you take up from uh, kitchen?
Dobra, zrobili to.
Shut up. <laughs>
Thank you so much.
dziewięćdziesiąt trzy w trzech dostał ten jeden.
Ale moja mordeczka. Ale chillautek. Oh my god.
Ja gram M K, ja gram M K.
Eee, ale dobra, mamy pieniądze, więc jest luz.
Jestem zawiedziony.
Here, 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 my friend.
Ja prawie całą rundę p***łem, całą rundę prawie p***łem.
Danke. Danke. No, danke, danke, danke.
Ale to jest, jed, jest je, pierwszy raz, nie? Od dawna, kiedy sobie po prostu poszedłem i mówię, dobra, to se pójdę na mida, se posiedzę tam coś i ty nagle pff, umierasz.
No, ale stary, bo gość był łatwym killem.
Da.
Długo on był na ekranie, a ja strzeliłem nad nim, bo kucnął akurat.
Unlucky, I guess. Z Aha.
Powinienem zawsze w ciało celować to A W P, a nie próbować jakieś heady robić.
Dzięki.
Ej, co tam się p***ala? Dobra, ja rotuję, ja rotuję, ja muszę iść. Ja muszę iść, no to, co wy...
Krycha, to zostań mi da, ja przejdę.
Ale to Krycha jest sam na B teraz. Jest jedna rampa. Rampa, rampa, W P.
Leży z tych, z pałaców. Jest jeszcze jeden dół.
E, dwóch, dwóch A.
Dwóch, no.
Aj, kur... Trzech! Sandwich i rampa. Chyba, żeby jakoś... Dobra, i...
Dobra, no gościu wychodzi pff, i w głowę wali od razu, no.
Już side. Rampa i side. Rampa i side. Aj, kur... Zmienili pozycję, sorry.
W Iwana nie mogą trafić, jak we mnie to od razu bułę dostaje.
No jeden poszedł C T na pewno.
O!
Stary, i tak masz, stary, i
Kurna!
Nice try.
tak masz dziesięć razy więcej farta niż ja, bo ty, w ciebie to jeszcze strzelają. Ja dosłownie wychodzę, pestka w głowę, dzięki.
Mhm.
Ja zostałem taką ci...
Yy, czekajcie, połowka.
A nie chciałem się zdradzać i rzucać molo i tak dalej.
Trzymaj krycha.
No last runda, więc grajcie fulla, jakiegokolwiek możecie.
Ech. A ty, Mati, jak umarłeś?
Bo jestem i się wychyliłem źle.
Dostał. A.
A,
Myślałem, że dostałeś.
Wychyliłem się na piksel, na piksel, żeby sprawić sandwicha i tam typu na sandwichu?
a gdzie ty, gdzie ty się w ogóle ustawiasz na tym B?
E, ja?
No?
O.
No, rzucam smoke, e, boże, rzucam molo. I...
Na weź stań tu na samochodzie, na brzegu. Na tym spoilerze tu.
Kurwa.
A ja tutaj... No stary, tam... To nie jest najlepsza pozycja.
Coś, Mati?
Nic, ja sobie skaczę, ja patrzę cały czas. Mamy smoka na B.
Mhm.
Nic na razie na B nie ma, oprócz smoka.
Też daję, też daję smoka.
No ale nie będę widział! Kryszka, kurwa! Ja skaczę tu!
Leci coś, Mati? Rzucam palaka.
On. Aha!
Nie ma nic B. To był fake B.
No kur... No idealni, idealni, no. Och, główka, instant. Nie no, to pilnowanie tego A to idzie im totalnie do dupy, nie?
Nie, mamy...
Nic nie mogą przypilnować przy tym A.
Stary, ja ci zaraz powiem coś.
O!
O.
Nawet go nie zabiłeś, no.
Po headzie był!
No.
Dobra, yy, ten, stary, ja myślałem, że ja dostaję od przeciwników cały czas flesza na mordę, jak wlatuje mida, wychodzę, a się okazuje, że to nas rzuca od ziemi i w ogóle nie oślepia ich to w żaden sposób i rzuca w ziemię flesza i ja dostaję co rundę fleszem w mordę.
No ale oni nic na, B, na A nie pilnują, nic nie pilnowali, nic.
Nie, tragiczni byli na temat, tragiczni byli na temat.
Ja... Tragiczni. S S i...
Dobra, ee, Smoki dwa i wchodzimy na B?
S S jest najgorszy.
Nie mam pojęcia.
No to ja nie mam... Ja, ja też nie mam.
Ja bym poszedł mida po prostu.
Ale to, to, no ja, ja mogę, ja mogę okno co najwyżej smokować, ale wtedy connect jest do dupy.
Mid i smoke con.
Chyba że connecta.
A nie znasz kona? No konekta, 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 konekta. Okno w, wyje... okno.
Wydaje mi się, że to było. O.
Leży.
Nice.
Prawa. Lewa jeszcze jest.
Drugi też oberwał lewa. Uważaj. Uważaj shorta. Jest short.
Leży. Short.
Idziemy, idziemy.
Le dobity bardzo drugi, nice. Dobra, plantujcie B.
Mati, pilnuj.
Pilnuję. O! Pff. No, wyjaśnił mnie szybko.
To, to ten, co zaczął strzelać. Uważaj, Krycha.
Nice.
Nice, brawo.
Cały team obiłem.
Nice.
Ja nie, ja tylko tego zabiłem.
trzy kile i dziewięćdziesiąt damage'ów typa. Dobra, mam akacza.
Sorry, no a ten smok w ogóle wszedł, czy nie?
Nie.
A, okej.
Chyba nie, no.
Trudno się mówi.
Chyba nie wszedł.
Nie owszód. No ten, ten jeden zaczął grać, no.
Ten jeden, ten y, Kiki.
Konzi, Konzi, on był... Kiki, Kiki i Konzi.
A nie, Konzi, Konzi, rzeczywiście, Konzi, Konzi zaczął strzelać.
Konzi zaczął strzelać.
Czekaj, a może to było... Tu. Ja nie wiem, jeden z naszych rzucił gdzieś, ale nie wiem gdzie.
Obity?
Okej. Dobra, ja dorzucam na okno.
E, nie trafił w okno, nie trafił w okno.
Ja dorzucam okno. Ja pi...
Jajek.
Nejdę S S.
E, na B zabił. Enemy, więc jest jeden B. Kurwa, flesze, no.
To ja, to ja odbiło się.
Dobra. Jeden short, jeden side. W takim razie.
Flash.
Dwucha, dwucha jest.
Jest, jest jeden dżungla, jeden fireboxy.
Leży.
Dobra, nieważne, widzę.
Nice, brawo.
Ja mówię, chodźcie, bawy się tam strzelacie z nimi do końca. Mówię, okej.
No bo mieliśmy ich tu na...
No bo oni mieli eko, mieli eko, mieli eko.
No.
Nie mieli, jako jeden grał S S G.
Mieliśmy tu ich jak na... No jeden tylko, a reszta uspa i digla.
No.
Ja, ja w tym meczu, wiecie jak ja mam fragi? sześć obrażeń, siedem obrażeń, dziewięć obrażeń.
Hmm.
<laughs>
Dosłownie, takie trafiam osoby.
No ja teraz sześćdziesiąt sześć.
Ja nie wiem, jak to się dzieje, że te osoby mają, mają tak mało, tak mało H P.
<laughs> Nie wiem, czy kogoś nie masz tutaj na udzie.
Wolę stać, wolę stać na daleko, wiesz? Bo strzałem chyba Wooda właśnie tupnięcie. Więc wolę stać na daleko.
Ja miałem wrażenie, że uda też słyszałem.
Czekaj.
Wolę stać na daleko.
Na przejście.
A, podejdę na blisko, podchodzę na blisko, podchodzę na blisko.
Dawaj, Iwan.
Wejdź już, Iwan, wejdź już, Iwan.
Nie wejdę, nie mam jak. Czekaj, znajduję uda na wszelki. Jest łód!
Wood czy Underwood?
Nic nie widzę.
Wood czy Underwood?
Nie, wyszedł, wyszedł.
Jest, jest sandwich, sandwich!
Wyszedł, no to.
Nice.
No.
Paka, paka na rampie została. Jeden jest short.
Palę C T.
Idę po pakę.
Weź popakę, no. Ladę, dobra.
Ladder jest.
Ja trzymam C T.
Siema, Mati.
Siema.
Nice, Puzon, brawo!
Ładnie.
Brawo, panowie!
Jest git, jest git, no. Nadrabiamy.
Jest Baba G, Baba G.
Jakbyś Iwan kupił palaka, to by ci byłoby łatwiej sprawdzić tego drewno, nie?
Ta, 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 no niestety najda wziąłem. Za, zawaliłem się troszkę.
No ja miałem palaka, ale...
Mati, wchodzisz? Bo, bo to dobrze wyszło tym razem, to jak Iwan wszedł. Oni nic nie, nie patrzyli.
Ta, tylko że ja muszę wiedzieć, ja muszę wiedzieć, jeżeli ktoś już wejdzie Tetrisa, niech sprawdzi mi ten kąt na drewnie na górze i mówi nie ma drewna i wtedy ja wchodzę. Bo wtedy palę sobie
Mhm.
Ja, ja, mogę, ja mogę wejść i rzucić palaka, nie?
Underwooda.
Ale nic więcej.
Nie, nie chodzi o tego palaka Underwood. Underwood to ja sobie rzucę. Chodzi o tego Wooda na górze, bo ja tam nie widzę kąta, co nie?
No kur... What the fuck? No co za z***.
Jeden, jeden przy ninży chyba, Mati.
Ja daję, nie wiem o tym drewnie. Wejdź krycha na Tetrisa.
Czekaj, nie mogę, bo strzelam się z gościem na tym.
Leż dwóch. Leż trzech. Go!
Nice.
Sprawdzam ci drewno.
Chodzę.
Leży tak, dobra.
No dobra, co ja, co ja tu mam robić, kurde?
Nice.
Ja wchodzę tylko, kurde...
Dobra, już się, już się rozgrzałem trochę.
Stary. Ja wchodzę mida i dostaję znowu od S S-a flesza w mordę, jak po C T. To samo.
Ja nie zrobiłem w tej rundzie dosłownie nic. Ja tylko rzuciłem Mat Matiemu molo, a Mati mówi rzuć coś, sprawdź. Mówię, jak mam sprawdzić, jak gościu stoi na środku side'a i do mnie strzela, a nie ufam swojemu.
A, nie, nie wiedziałem, nie wiedziałem, nie wiedziałem.
Ja, ja w ogóle nie ufam naszym, dlatego nie chciałem wyciągać najda. Mówię, bo wyjdę najda i dostanę diglem w łeb, nie?
Mhm.
Mówię, jak nic.
Ej, u nich ziomek stary troluje, Hero. <laughs> Hero troluje i zaczął pisać wszystkie te, gdzie oni siedzą.
Idź Iwan, ja ci flashuję dwa.
Przebieg jeden na schody. Sprawdzam tobie, Puzon.
Jak ten łód jest clear, to ja wychodzę.
Drewno git. Palę jeszcze pot. Chyba git.
Czy ktoś spojrzy City?
Patrzę, idę, idę, idę.
Jest City.
Jest A W P, A W P, uważaj! A W P.
No czekam.
A W P, C T i... Brawo, Krycha, masz tu A K.
No, leży? To dwa?
Ta.
Tak, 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 tak.
Dobra, to las jest, las jest mid, las jest mid. Leży.
Dobra, nieważne.
Brawo!
W tym meczu, w tym meczu nic nie robię, dosłownie nic.
Panowie!
<laughs> Tylko chodzę i oglądam.
Nie no.
Ja zrobiłem na szczęście. Bo już myślałem, że będzie tragedia.
Ja po prostu mam jedną ważną rzecz. Dlaczego ja nie nagrywam C S A jak swoich rozgrywek? Bo po prostu lepiej mi idzie, jak nie nagrywam.
Ale to klasik.
Presja nagrywania, El Clasico.
<laughs> Mam, mam osiemset sześćdziesiąt, do kolejnej mam pięćset obrażeń. Jest koniec meczu praktycznie.
No, jak wygramy teraz.
Patrz, co on pisze, ten hero stary.
O, no.
O Jezu, no
To
Dobra, pikuję
tutaj
mówię, to
mida.
już kolegę odkleiło trochę.
cringe.
Pikuję mida, bo mam e, jakiś przespa.
Dobra, idę najwyżej się wywalę, bo to... Dobra, no i się wywalam oczywiście.
Jestem kur... A ten zielony jeszcze większą. Ten S S. Ten S S jest jeszcze większą k***ą niż...
Zmienił. Pikuję. <laughs>
Kur.
Ale Iwan.
O, dwóch, dwóch masz.
Co to za pik?
Jeszcze jeden, po lewej. O, prawej. O!
A no stopa, stopa, stopa!
Ej, dostał nogę!
O, zachciało się!
Ta!
Zachciało się no-scope'ów.
sto piętnaście H P. Kurna, myślałem, że go uczknę tym.
One was ramp. <laughs>
O!
Co za...
Peeking z przeładowaniem.
Mówiłem, że to jest kur... debil.
sto piętnaście H P został, kurna.
Dobra.
No
Nieźle, nieźle.
Drobnę ci, drobnę ci, Iwan, drobnę ci.
debil, to jest debil, to jest debil. S S...
Iwan, celnij.
A nie, dobra, dobra, daj granaty sobie kupię. Dzięki, stary. Red Laminate Fnatic Holo dwa tysiące czternaście.
W najlepszej pozycji.
W najlepszej pozycji, przepraszam, zapomniałem dodać.
No problem.
Dobra, zobaczymy jaka ranga.
No problem, <laughs> no problem.
Pany.
Stary, ale jest pod, podjarka, co? Podjarka lekka, ale to trzeba wygrać, panowie, sześć rund.
O, dawno nie...
Mogą nadrobić.
Dobra, teraz. Jakiś one tapik? O!
Dobra, żartowałem.
No już zabili.
O, w dupę.
Siadł one tapik.
Dobra, ja mam flesza, nic nie widzę. Nice.
Jeszcze drugi. Trzeci jest dżungla.
Dobra, okej, no okej, okej. Nic nie mogę zabić, rozumiem.
Aj, con! Con i short. Con and short, con and short. E. Aha, nie short.
Leży.
Okej, never mind. He's dead.
Dobra, czekaj.
Window?
Nie wy, nie pikuj.
Ale on paki nie wziął. Wszystko wziął, tylko paki nie. Idzie na B, idzie na B.
Iwan, on idzie B, on idzie B, Iwan.
Mhm.
Nie, cofnął. <laughs> Co on robi? Ty, bo on nie może się zastanowić, gość.
No ja nie wiem, co on robi.
City?
Może być City.
Sprawdź tego Tetrisa wejścia i pa- pacę.
You have Molotov.
Nice!
Dobra, no i koniec.
Koniec! Zobaczmy!
Koniec! The end of the Kaskas!
Da, udało się to... Da, udało się pierwsze miejsce, dobrze.
Ło, czterdzieści osiem!
Jest, Baba G, Baba G. Dużo dipsa zrobiłeś.
Ło!
Dobra, zobaczmy. I dwadzieścia tysięcy
Fioletowy.
Uuu,
pięćset!
Okej.
Jest!
uuu.
Brawo, Mateuszku.
twenty thousand.
Brawo! Ej, to dwa awanse w jednym czasie tak naprawdę, bo Krycha i Puzon dzisiaj.
Brawo, Mateuszku.
Ale jaja!
Mati ma łatwiej, już ma powyżej dwudziestu koła.
Jest.
Kurna!
Ja to na starcie dwadzieścia koła dostałem.
A ja mam zrzut, panowie, więc jest jeszcze lepiej!
Ale jestem, jestem, jestem bardzo ciekaw, czy to działa, działa przez to, że... O, w ogóle zero procent headshotów miałem. Dobry mecz, super. Ehm, <laughs> mówię, ciekaw jestem, jak to działa, czy to ściągnęło, że miałeś też w poprzednim sezonie taką podobną rangę i tak ci rzuciło, czy, czy przez co, nie?
Nie mam pojęcia. Jaki dostałeś drop, Iwan?
Bo na przykład, mówię ci, dla mnie było dziwne to, że jak grałem z Iwanem, mieliśmy podobne staty zawsze, pierwsze, drugie miejsce, ale Iwan dostał chyba trzy czy cztery tysiące punktów więcej, nie?
Mhm.
Więc nie wiem, na co to wpływało, nie?
Mhm. Dobra, jaki, jaki drop dostałeś, Iwan?
Mam jakiegoś G trzy S G jeden Red Jasper i P dwa tysiące Copper Oxide.
Kupę. Eee.
P dwieście pięćdziesiąt Copper Oxide.
Eee. Dobra, czyli nic z nowej operacji, kupa,
Bierz oba!
I
Jaką skrzynkę masz?
kupa.
skrzynię kilowata. Skrzynia kilowata.
Eee, to.
Eee.
Zobacz skiny, jakie to są i jak coś to bierz skiny. Ja bardzo dziękuję. Mamy rangę, wbijamy czerwonego. Ela!
Papa.
Siema!